Siema, z tej strony Klikzon, a teraz właśnie czytam sobie, co tu się dzieje, bo są nowe auta B M W E trzydzieści cztery, B M W E trzydzieści sześć, Volvo V sześćdziesiąt R. Odświeżone auta to B M W E trzydzieści dziewięć, Skoda Octavia i Seat Leon Cupra. Drogi zostały odśnieżone, a lód się roztopił. Opady śniegu zostały zastąpione deszczem. Dodano oznaczenia ulic sławnie. Nowe dźwięki malucha. Naprawiono błąd pojawiającym się samochodem po włączeniu freecama. Naprawiono błąd pozwalający na przesuwanie autobusów. Naprawiono kolizję. W, w niektórych budynkach nie ma nowej ekspansji. Naprawiono błąd pozostawiający mandaty na ekranie. I to wszystko, co możecie zauważyć na moim Discordzie, na którego was serdecznie zapraszam. Także, no co, przechodzimy do gierki. Dobra, jesteśmy już w Robloxie i była nowa muzyczka, tylko... Okej, jednak to nie jest nowa muzyczka. Jak widzicie, zostały odśnieżone te drogi, tak jak już to wam czytałem. No dobra. Ale w takim razie ściszmy tego Robloxa, bo on jest dosyć głośny. E, I teraz odpalamy sobie, no, darmowo. <laughs> Odpalamy sobie darmowo. Nie wnikajcie w to, co powiedziałem, bo sam nie wiem, o co chodzi. Yy, także wchodzimy do salonu i krótko i zwięźle wam powiem o tych samochodach. Przejdźmy do... No nie malucha, bo maluch jest jako pierwszy, tak? E, zmieniamy sobie na dwa tysiące sto trzydzieści siedem kilometrów w, w tą stronę i tak się prezentuje nowa B M K. Jak widzicie, loga w tych B M K nie są jakieś super, ale dobra, miałem tutaj szybko to omówić. No ładne autko, w czerwonym kolorze fajne, ma ładne białe wnętrze. Widać, że chamska B M K, bo ma kierownicę od chamskiej B M ki. No Wolwiak też ładny, tak, czerwony znowu. Eee, no taki klasyk, który jeździ też po polskich drogach dosyć często.
Em, teraz mamy tutaj E trzydzieści sześć. No, nie widzę go aż tak często na drogach, ale i tak jest często. No, wnętrze też ma spoko. Jak na standardy P C D to jest wysoko, ale rymy. Nawet nie czuję, że rymuje. Eee... No i teraz odświeżone autko to oczywiście B M W E trzydzieści dziewięć. Eee, z tego co tutaj widzę, to mamy super wnętrze w ogóle. Eee, no auto też wygląda po prostu jakby... Ono jest po prostu przepiękne. Ja się czuję taki bogaty, no. Zobaczcie, ma, to auto kosztuje teraz sto jedenaście tysięcy, a czajcie, że w przeszłości, podkreślam, powiedziałem przeszłości, e, zapłaciłem szesnaście tysięcy za B M W E trzydzieści, które zmieniło się w to B M W, które obecnie tutaj widzicie na ekranie. E, I w ogóle B M W E trzydzieści razy siedem to będzie ta B M K. Te E trzydzieści dziewięć, także jest wysoko. Teraz zmieniamy autko na Seata Leona Cuprę, bo ta Cupra zmieniła się no dosyć mocno. E, I z tego co widzę, jest dosyć ładnie wnętrze zrobione, jak to zwykle. No i y, reszta wygląda prawie tak samo, poza tym, że jest napis Leon. Także teraz o, sobie idziemy do Skody, Skody Octavii i Skoda Octavia ma fajne lampy, nowe logo i ogólnie tutaj ma nowy taki przód. Z tyłu też są lampy, które są oczywiście pokrzywione, bo jak żeby inaczej. Standardy P C D muszą być też zachowane jakieś, no weźcie, no druciarstwo musi być. Eee, bo bez tego to przecież nie, P C D by nie, P C D by, P C D by nie powstało. Fajny tłumik, taki klasyczny dla tych badziewnych samochodów, się fajnych samochodów. Eee, no, do wnętrze też ładne, tak. Pokażę wam B M K, bo w ogóle ją kupiłem na żywo, tak. E, tutaj. O, nawet nam się trafił kolor. Jakby, jaka to melodia, to... No wam nie pokażę, bo yy, nie będzie mnie słychać. Ale autko jest to. <laughs> Też ma funkcję fajnego zawieszenia. Możemy Pokazać Państwu, jak to wszystko się prezentuje. No, B M W jest gicior, ładne. Kierownica się w środku kręci, wszystko jest super. Tak, a teraz sobie zmieniamy na Skodzicę. W ogóle Skodzica zauważyłem chyba, że jest droższa od jakiegoś czasu dopiero, niedawno. W sensie od jakiegoś czasu niedawno, nie no, ja to serio specjalnie umiem dobierać te słowa. Też jest szara, oczywiście dzisiaj nam się losują kolory takie, jakie są, w sensie kurczę, no. Chwila, bo tu B M ki jadą, to trzeba przepuścić. Eee, odpalmy światła, żeby coś widzieć. I w tym momencie sobie pojedziemy po paczuchę. A ja wam tylko powiem, że włączam kierunkowskaz. I ktoś mi właśnie... Juni. No okej, jedziemy. Nie wnikam. Co z tego, że chłop jest taki lekko gruby. Eee, ale dobra. Jedziemy na paki i w tym... O kurde. Ja pierniczę. Co tu robi maluch? Słuchajcie, jakiś ziomek z, Dra z Dragon Balla ee, mnie prosi, żebym go podwiózł. Damy mu K K, no, napiszemy. <clears throat> Oczywiście mamy do Sławna, także na luzie po, po, po drodze. Yy. Dobra, jedziemy do <clears throat> Sławna, a wy macie timelapsa. I jeszcze przypominam o Discordzie, subie i łapce w górę. Także no, przechodzimy do timelapsa.
Lekka kraksa, można by rzec, można by rzec.
Ale zaparkowałem. <laughs> Dobra, korzystając z tego, że w sumie jesteśmy blisko y, paczki, to już mogę zacząć mówić. E, jedziemy w takim razie na prawe paczki, bo w sumie to jest blisko paczek. E, sławnie. Oddajemy paczki, mamy jeszcze tysiąc dwieście na minusie hajsu, ponieważ ty, tyle oddaliśmy z dwóch tysięcy czterystu czterdziestu pięciu. E, sorry za to ziewanie, tak w ogóle dodać e, na mój Discord informacje takie o mnie podstawowe. Mm, żebyście wiedzieli, co robić, żeby nie wkurzać czasami, co nie, i tak dalej, i tak dalej. E, dlatego już będę kończyć ten odcinek, bo już, yy, bo jest już bodajże czternaście minut nawet tego odcinka. E, chociaż wiem, że pewnie moja widownia lubi też długie odcinki, w sensie, w sumie no nie wiem, no. Możecie napisać, czy chcielibyście dłuższe odcinki, e, w sumie, czy chcecie krótsze, takie jak ten. E, o, w ogóle też y, napiszcie mi, czy chcecie w sobotę Car Mechanika, czy się Polish Car Driving, ponieważ się zastanawiam, co wam dać i co montować w ogóle. Przydałaby się dosyć szybka odpowiedź. Zadam to pytanie jeszcze na Discordzie. Eee, tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Ładny lakier i śnieg się roztopił. Pa, pa!